O nie, lepiej tego nie widzieć. No już, otwieraj. Ale tam jest kaktus. Nie chcę jeść kaktusa. On jest kłujący. Aj! Mam teraz igły na całej buzi, a jeszcze nawet nie zdążyłam go ugryźć. Nie narzekaj, pośpiesz się i jedz. Dobrze, że pozbyłam się wszystkich igieł z twarzy. Wiem! Od razu pozbędę się też wszystkich igieł z kaktusa. Można je po prostu odciąć nożyczkami. Kurczę, no fajny pomysł. Oczywiście, zawsze miałam takie fajne pomysły. Fu, to obrzydliwe. Okazuje się, że igły to nie jedyny problem. To smakuje jeszcze gorzej. Fu, Mary, jak ci nie wstyd. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Sprawdźcie, co wy macie. Spójrzcie tylko na te pyszne lody. Nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. Stój! Nie zjesz ich. A to dlaczego? Lody są okrągłe, a kto ma dziś okrągłe jedzenie? Ja. Więc nie dostaniesz lodów. One są moje. Są takie dobre. Tak? No to uważaj. Zobaczymy, czy lody poradzą sobie z ciepłym powietrzem. I jak? Już ci ciepło, mój lodziku. Zjadłabym cię z przyjemnością, ale Mary mi cię zabrała. Więc muszę dać jej nauczkę. Co się stało? Dlaczego lody się roztopiły? Bo są moje. Widzisz? Trójkątny rożek. A lody są teraz w jego środku. Mmm, to jest takie dobre. Mm. I bardzo apetyczne. Jeszcze jak? Na co tak patrzysz, Chelsea? Tylko ty zostałaś. A, rzeczywiście. Mam szczęście, co za niespodzianka. Spójrzcie na tę wielką, pyszną kanapkę. W środku jest tyle składników, że nie sposób ich nawet policzyć. Smakuje wyśmienicie. Rozpływa się w ustach. Co tu tak kapie? To chyba ketchup. Mm. Jest taki dobry. Muszę zdobyć tę kanapkę. I wiem jak. Mm. Y, co chcesz, Mary? Ja? Niczego od ciebie nie chciałam. Wy tam sobie wyjaśniajcie, a kanapka jest moja.
Lepiej spójrz, co Clarissa robi z twoim jedzeniem. Ej, jak śmiesz! Jak śmiem? Właściwie to kanapka jest moja. Widzisz? Teraz jest trójkątna. Więc nie masz do niej prawa. Zrozumiano. Czyli zdecydowałaś się rozpocząć wojnę. No to będziesz ją miała. Zobaczymy, jak teraz zaśpiewasz. Jaka pyszna kanapka. Kurczę, coś jest z nią nie tak. Pomocy! Potrzebujesz pomocy? Yy, proszę, yy, wypij to. W butelce jest trochę ostrego sosu. A, dlaczego mi to zrobiłaś? Masz nauczkę. Dziewczyny, nie kłóćcie się, ja będę pierwsza. Spójrzcie na to pyszne ciasto.
Come on!
A co ja mam?
What?
O, koreański makaron. No to dziwne, ale pewnie jest pyszny. Na pewno ja będę miała szczęście. A nie mówiłam? Mam dużą, pyszną pizzę. No to ja zacznę. Stój! Widzisz, że na twoim torcie są borówki? Są okrągłe. To znaczy, że są moje, więc oddaj mi je. Borówki? Okrągłe? Czyli teraz będziemy się przyglądać wszystkiemu po kolei? No dobra. Proszę, to twoje owoce. Łap. Wyglądają dobrze na twojej twarzy. Śmiejcie się ile chcecie, ale teraz wszystkie borówki są moje. A ja mam pyszny krem i równie pyszne ciasto. Przy okazji w środku są też owoce. Ale już je zjadłam. Były naprawdę dobre. Mary, teraz twoja kolej. Tak, właśnie zgłodniałam, więc te piękne kawałki pizzy bardzo mi się przydadzą. Kawałki? Ej, one są trójkątne. A wszystko, co trójkątne, jest moje, więc oddawaj mi pizzę. Co? Nie mam zamiaru. Jest moja. Nie możesz. A właśnie, że mogę. Oddaj mi ją, powiedziałam. Puść, to moja pizza. Nieprawda, moja. Ojej. Dlaczego wy się kłócicie, a to ja obrywam? To niesprawiedliwe. Ale pizza nadal jest moja. Jasne? Nieważne, czyja to pizza. To wszystko przez ciebie, Mary. Jak śmiesz? Przez ciebie upuściłam pizzę. Dobra, zaraz cię załatwię. A masz! Przestań, proszę, przestań! Mam nadzieję, że i tak będzie dobry.
A, ten makaron nas zasypie! Pomocy! To jakaś makaronowa lawina! I czyja to wina? Mary! Wszystko zepsuła. Słuchajcie, ten makaron jest całkiem niezły w tym wydaniu. Smakuje mi. Zwariowała, zachwyca się suchym makaronem. Podnosimy pokrywki na jeden, dwa, trzy! Hurra! Poszczęściło mi się, mam Skittles! Mnie też! Mam hubę bubę. A ja marchewkę. To trochę dziwne. Zgadzam się. Chcę jeść jako pierwsza. Tylko najpierw pozbędę się opakowań. To było proste. Teraz muszę tylko złapać wszystkie gumy. Ale robienie tego w ten sam sposób będzie bardzo monotonne i nudne, dlatego jeszcze większą frajdę sprawi mi rzucanie tych gum na różne sposoby i łapanie ich. Wow, jesteś prawdziwą profesjonalistką, brawo! Dzięki, dziewczyny. Ale to jeszcze nie wszystko. Czas na balony. Nie ma co się śmiać, przy pierwszej próbie zawsze się nie udaje. Kurczę, przez was straciłam gumę. Pół jest w moich włosach. Nie można jej nawet żuć, to obrzydliwe. Nie szkodzi, i tak było fajnie. Mary, twoja kolej. No nareszcie. Cały dzień marzyłam o Skittlesach. Dobrze, że to właśnie ja jej dostałam. Uwielbiam te słodycze. Są kolorowe i takie pyszne. A przy okazji może niech wszyscy zobaczą, jakie ładne są te cukierki. Patrzcie i zazdrośćcie mi, mam tak dużo wspaniałych słodyczy i są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Czyli chcesz, żebyśmy były zazdrosne? I nazywasz się naszą przyjaciółką? Dobra, wiem, jak dać ci nauczkę. Przestań. A, a, a psik! Oj, nie chciałam na was kichnąć, przepraszam. Nie szkodzi, dzięki temu możemy też spróbować Skittlesów. Tak, to niezła zabawa. Spodobało mi się. Clarissa, masz jeszcze marchewki do zjedzenia. Jedz. Dobra, spróbuję. Ej, marchewka jest całkiem dobra. Już wiem, dlaczego króliki i zające takie lubią.
Um,
Ojej, coś jest ze mną nie tak. To chyba była zatruta marchew. Jestem złym zającem. Jem wszystko, nie tylko marchew. A, to atak zająca, uciekajmy! Tchórze, to tylko maska.
Dziwne, skąd się bierze ten dym? Chyba spod twojej pokrywki. Tak, to świeże gofry. A co wy macie?
Come on!
Ja arbuza. I jest ogromny. A ja mam papryczkę. I też jest całkiem spora. To straszne. No to ty zaczynasz. Nie, proszę, jest taka ostra. Dobra, mam nadzieję, że będzie w porządku.
Okay.
To za mało. Ugryź jeszcze trochę. O rany, nie chcę. No więcej, jeszcze więcej. Może wystarczy. Już źle się czuję. To nawet wygląda przerażająco. Mam dosyć, ja płonę. Pomocy! Tylko nas nie spal, uważaj! Chyba robi się spokojniej. Można bezpiecznie jeść. O nie, moje gofry! Wszystko przez Clarisę. Musimy cię ugasić. Daj mi tego arbuza. Ej, a co ja mam jeść? Uff, czuję się lepiej. Trzymaj, dokończ swojego arbuza. Tu już nic nie ma. A nie, jeszcze troszkę zostało. Fajnie! To znaczy, że mogę coś przekąsić. No i proszę, tylko dla mnie nic nie zostało. Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Mmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej.
Jak dużo czekolady! Chelsea, czego chcesz? Podziel się! Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza!
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera.
Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej?
Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula. Skąd ona się wzięła? Smacznego! Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Ym, może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka, niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O nie.
Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar. Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło?
Okay.
Chyba...
Oh no!
Yy, jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Come on!
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Mmm, jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów.
What?
Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super. Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu?
Okay.
To proste.
Hmm.
Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki.
Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? E, tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku. Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć?
Um.
Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada! Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny.
Oh.
I rzeczywiście, jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Yy, mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź. Błagam cię, słabo mi, zaraz zemdleję. Co z tobą?